Zwracam oczywiście uwagę na podwójne finansowanie całkowite lub częściowe danych kosztów jest niedozwolone. Kiedy będziemy mówili o podwójnym finansowaniu? Te podwójne finansowanie jest w szczególności, gdy ten sam koszt wykazujemy w dwóch różnych projektach, tak? I czy to są projekty dotyczące środków krajowych, czy też współfinansowanych ze środków wspólnotowych. Podwójne finansowanie ma miejsce także, kiedy sfinansują Państwo podatek V A T ze środków projektu, a następnie będą i odzyskają go Państwo zgodnie w oparciu o ustawę o V A T. Także zakupienie środka trwałego z udziałem środków dotacji krajowej czy dofinansowania innego projektu, a następnie wykazanie kosztów amortyzacji w projekcie, które Państwo teraz realizują, czyli w innowacjach społecznych. Natomiast jeżeli chodzi o kwalifikowalność podatku V A T, proszę pamiętać, że koszt tego podatku jest kosztem kwalifikowanym jedynie wówczas, gdy został on poniesiony przez wykonawcę i współwykonawców. W związku z kosztami kwalifikowanymi zaś nie mają Państwo możliwości odzyskania tego podatku. Oczywiście tą możliwość odzyskania podatku rozpatrują Państwo samodzielnie, tak, w świetle ustawy o V A T. W każdym wniosku o płatność Państwo wskazują, czy ten podatek V A T jest kosztem kwalifikowanym, czy też nie. Natomiast oczywiście takie pytanie już muszą sobie Państwo postawić teraz, przygotowując kosztorys projektu, bo istotne jest to, czy w tym kosztorysie będą i planują Państwo koszty brutto czy netto, tak? Czyli tutaj czy już na, na etapie planowania, ponieważ no tutaj będą wówczas rozbieżności w kwotach. Proszę pamiętać, że jeżeli wykonawca wykorzystuje nabyte w ramach projektu środki, usługi czy towary do wykorzystania zarówno wykonywania czynności zarówno zwolnionych, jak i opodatkowanych, wówczas tym kosztem kwalifikowanym jest proporcja części podatku V A T naliczonego, czyli w tak zwanej proporcji, tak, wykazują Państwo i kwalifikują koszt V A T w projekcie. I w przypadku zaistnienia przesłanek umożliwiających odzyskanie podatku V A T przez jednostkę, są Państwo zobowiązani do poinformowania centrum o tym fakcie i następnie należy skorygować do tej pory, tak, sprawozdane te koszty. Nie jest to obarczone żadną jakąś karą, tak, w każdym momencie mogą Państwo tutaj jak gdyby skorygować do tej pory rozliczany, tak, podatek V A T i kwalifikowany. I korekty wynikające ze zmiany struktury V A T mogą być dokonywane w, w zadaniach już zakończonych.
Częstym Państwa też pytaniem jest, w jaki sposób muszą Państwo dokonywać wyboru wykonawców w projekcie. Proszę pamiętać o tym, że są Państwo zobowiązani do poniesienia wszystkich kosztów z zachowaniem zasad uczciwej konkurencji, jawności, przejrzystości, przy braku konfliktów interesów, interesów rozumianego jako brak bezstronności, obiektywizmu. Jeżeli oczywiście jednostka podlega ustawie o prawo zamówień publicznych, musi zgodnie z tymi procedurami tak tych wykonawców wybierać. Natomiast w przypadku braku obowiązków stosowania tych przepisów o finansach publicznych lub o zamówieniach publicznych, muszą oczywiście Państwo dokonywać zakupu zgodnie z zasadami, praktykami przyjętymi u Państwa, z zachowaniem należytej staranności. Co tutaj rozumiemy? Przede wszystkim no, muszą Państwo do, dokonać rozeznania rynku, tak? Rekomendujemy i szczegółowe informacje wskazane są w paragrafie siódmym umowy. Zależy nam na tym, żeby Państwo zebrali co najmniej trzy oferty, tak, które potwierdzą, że wybór, tak, zakup czy, czy wybór wykonawcy jest no, no, zgodny z tymi wcześniej wskazanymi zasadami. Na, po zakończeniu realizacji projektu w terminie sześćdziesięciu dni składają Państwo raport końcowy. Raport ten będzie pokazywał realizację całości projektu od strony finansowej, natomiast też pełni funkcję wcześniej złożonych wniosków o płatność, czyli raport końcowy jest tym ostatnim momentem, żeby Państwo jak gdyby podsumowali tak wszystkie poniesione koszty. Jeżeli coś gdzieś kiedyś było zapomniane, tak, czy, czy coś niewłaściwie rozliczone, jest to ten moment także, gdzie mogą Państwo skorygować wcześniej złożone, tak wykazane koszty. I do raportu końcowego dopiero tutaj będą Państwo zobowiązani do przygotowania szczegółowe, szczegółowego zestawienia kosztów. Tak? Projekt z innowacji społecznej jest projektem poniżej wartości dwóch milionów złotych, który nie podlega obowiązkowemu audytowi zewnętrznemu. Stąd wykaz poniesionych kosztów kwalifikowanych będzie stanowić załącznik do raportu końcowego. I wówczas centrum będzie weryfikowało te koszty zgodnie z przyjętym algorytmem. Mają Państwo możliwość oczywiście do wprowadzania zmian do tych dokumentów, do tych załączników, które Państwo wskazali w umowie. Oczywiście te zmiany są też wskazane i część tych zmian będzie wymagała od Państwa podpisania aneksu do umowy, ale też część zmian można dokonywać korzystając właśnie z zapisów, że nie uważa się za zmianę warunków umowy, czyli mogą Państwo między poszczególnymi kategoriami kosztów przenosić do piętnastu procent kwoty w ramach kategorii, czyli to jest to te plus minus piętnaście procent.
Mówimy, o całko-, mówimy już o całkowitej wartości kosztów, tak? Czyli między daną fazą. Natomiast weryfikujemy to dokładnie już na koniec projektu od tych wartości całkowitych w danej kategorii. Natomiast oczywiście przesuwając środków, środki między kategoriami kosztów, czyli z kategorii W do A, czy między O P, muszą oczywiście Państwo pamiętać o kolejnym punkcie, czyli przesunięcie kosztów pomiędzy zadaniami. Tutaj jest do dwudziestu procent kwoty dofinansowania z zadania, z którego dokonywane jest przesunięcie. Oczywiście przy zachowaniu dopuszczanych poziomów intensywności danego zadania. Mogą też Państwo zmieniać terminy realizacji poszczególnych zadań, harmonogramu, natomiast oczywiście przy niezmienionym terminie zakończenia realizacji projektu oraz poszczególnych faz i także korzystać z przesunięć środków między kolejnymi latami budżetowymi, o ile nie wpływają one na ustalenia harmonogramu wykonania projektu i kosztorysu. To, to tyle, tak, jeżeli chodzi o takie te podstawowe informacje. Jeszcze raz przypominam, że wszystkie te informacje, o których teraz mówiłam, są ujęte w przewodniku po kwalifikowalności kosztów, który jest dokumentem przygotowanym się przez dział finansowy i jest ten dokument do ściągnięcia z zakładki, tak, materiału do pobrania dotyczących programu Innowacje Społeczne. Dobrze, to w tym momencie może zaproszę Państwa na, na, na przerwę, tak, i po przerwie.
dziesięć minut mam tak pamiętam. Zostało nam dziesięć minut do, do przerwy, więc możemy wykorzystać dziesięć minut.
Aha, tak, to dobrze. Jeżeli skorzystamy teraz w tym momencie, to jeżeli są tak bieżące pytania, to bardzo proszę. Tylko tutaj prosimy o mikrofon, tak, żebyśmy już tu byli.
Ja mam króciutkie pytanie odnośnie kosztów usług obcych kurierskich, ponieważ pani powiedziała, że one są w operacyjnych, a w przewodniku one są ujęte w ogólnych. Więc proszę to uściślić.
Tak, bo to jest tak, jest bardzo istotne przede wszystkim, czy te usługi kurierskie dotyczą bezpośrednio projektów. Projektu, bo jeżeli tak, jeżeli jest taki wymóg, tak, korzystania z kuriera, który będzie przewoził próbki, tak, czy, czy tutaj będzie, te, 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 będzie to przekazywanie dokumentów, tak, dosyć istotnych, to wówczas jest to koszt bezpośredni. Natomiast jeżeli to są y, usługi kurierskie, które są kosztem takiej normalnej działalności, tak, jednostki, wówczas są kosztem ogólnym. Tak więc proszę pamiętać, że koszty, które są bezpośrednio związane z projektem, są kosztem i oczywiście z merytoryką, tak, czyli z tą, z tą częścią badawczą, są kosztem operacyjnym. Natomiast związane z, ogólnie, tak, z funkcjonowaniem biura, wówczas z administracją, tak, są kosztem O.
Czyli wysyłanie w, raportów jakichś rocznych to jest ogólny koszt kurierem, a to dziękuję bardzo.
Tak. Bezpośrednio tak, próbek, korzystanie tutaj z przewozu na przykład, tak, to, to, to wówczas koszty usług kurierskich w O P.
I w przypadku konsorcjum, w którym, są, w którym nie ma przedsiębiorcy w ogóle, problem wkładu własnego dotyczy tylko N G O S-u.
Mhm.
Czy tym wkładem własnym rzeczowym mogą być tylko takie rzeczy, które stanowią koszt kwalifikowany?
Jak najbardziej, tak. To, o czym mówiłam na, na samym wstępie. Proszę pamiętać, że wkład własny musi być kosztem, jest kosztem kwalifikowanym, czyli musi być zgodny z przewodnikiem po kwalifikowalności kosztów i jest to koszt, który normalnie też mogli, musieliby Państwo zakupić do realizacji i tak zakupić do realizacji projektu.
Kwalifikowanym. Dobrze, a w takim przypadku ten do dwudziestu pięciu procent na koszty ogólne liczy się od całości kosztów kwalifikowanych, czy tylko tych kosztów, które są refinansowane?
Tak, proszę Państwa, koszty ogólne liczymy od wszystkich kosztów bezpośrednich. Proszę zobaczyć, że jeszcze raz, tak, analizując kosztorys projektu, w, kate-, w tych kategoriach kosztów bezpośrednich, czyli od W do O P, planują Państwo wartości, tak, poszczególnych kosztów i od tych wartości liczymy koszty ogólne, czyli od wszystkich kosztów kwalifikowanych. I teraz proszę zobaczyć, że sumując otrzymują Państwo wartość kosztów, kosztu kwalifikowanego projektu i teraz spośród tych kosztów wskazują Państwo wartość dofinansowania, natomiast pozostałą kwotę zapewnią Państwo jako wkład własny, tak, będzie on wymagany.
A czy, czy wkładem własnym może być również praca wolontariuszy na rzecz N G O S-u bezpośrednio, bo, te, bo tam wynikało z tego, że to musi być inny podmiot, który...
Tak jak mówiłam, tak, organizacja pozarządowa ma prawo oczywiście tutaj zaplanować koszty wolontariuszy, tak? Natomiast mówimy, że ten wolontariusz jest stroną trzecią, czyli nie jest Państwa pracownikiem, czyli do tej pory nie rekomendujemy, nie ma takiej możliwości, żeby Państwa pracownik stał się teraz wolontariuszem. Oczywiście do projektu jest możliwość podpisania umowy i zaplanowania tutaj kosztów, znaczy
Chociaż, chociaż praca pracownika naszego może być też wkładem własnym, ale tym finansowym.
finansowym, tak, pieniężnym, dokładnie tak.
Rozumiem. Mhm. Dziękuję.
Jeżeli mogę ad vocem tego wkładu pracy wolontariuszy. Czyli nie może być wolontariuszem ktoś, kto był pracownikiem, natomiast rozumiem, że może być wolontariuszem ktoś, kto jest członkiem stowarzyszenia, czy nawet władz stowarzyszenia, kto do tej pory nie był zatrudniony w, sta- w sposób ciągły, że tak powiem, w stowarzyszeniu.
Tak, tak. Mhm, tak.
Tak? Dziękuję.
To jest tak, że suma, aha, suma, e, suma w kolumnie osiem to jest suma em, wartości w kolumnie dziewięć i dziesięć. To znaczy, że ten wkład własny ja również e, rozbijam na poszczególne kategorie w ramach zadania, tak?
Tak.
Dobra, fajnie, dziękuję.
Czy w ramach kosztów promocji projektu można także rozliczyć obok publikacji organizację konferencji naukowych, prasowych?
Tak, koszty udziału w konferencji jak najbardziej. I teraz jeżeli Państwo biorą udział w takiej konferencji,
Nie, nie tyle udziału, co organizacji konferencji, po to, żeby promować ten projekt, żeby dzielić się wynikami badań.
nie, nie. Proszę pamiętać, jeżeli muszą Państwo organizować jakieś takie spotkania, to one dotyczą tylko tej części przygotowania do wdrożenia, które będą bezpośrednio tak związane z tą fazą przygotowania do wdrożenia. Z pierwszej edycji Państwo planowali tutaj koszty wynajem sali i nawet zatrudnienia też osób, które będą w jakiś sposób testowały produkty. Natomiast promocją jest udział w konferencji, przygotowanie materiałów, tak, na tą konferencję, natomiast nie sama organizacja.
Dziękuję.
Ostatnie pytanie i
Ostatnie trzy pytania.
przed przerwą, tak. <laughs> Przed przerwą.
Pytanie dotyczy jakby zatrudnienia kierownika projektu, ponieważ tam na jednym slajdzie było opisane, że kierownik projektu, jeżeli jest zatrudniony na umowę o zlecenie lub umowę o dzieło, dokumentuje ten fakt rachunkiem. Ale rozumiem, że faktura również jest dopuszczona na podstawie umowy o dzieło lub zlecenia.
Tak? No proszę zobaczyć, umowa cywilnoprawna dotyczy zatrudnienia osoby fizycznej. Natomiast jeżeli kierownikiem projektu jest osoba prowadząca jednoosobową działalność gospodarczą, no to wówczas zatrudnienie takiej osoby, znaczy to będzie umowa zlecenia, natomiast tutaj tym dowodem tym poniesienia kosztów będzie faktura i wówczas to już nie jest koszt wynagrodzeń, tak, tylko w, to będzie tak, albo w ramach usług obcych, czyli koszty operacyjne, lub też tylko tutaj jakby była ekspertyza, tak, to wtedy...
Będzie to umowa zlecenie. Znaczy może, może doprecyzuję pytanie,
Tak, tak, to my zaznaczaliśmy to jak najbardziej.
ale doprecyzuję pytanie.
Mhm.
Taka sytuacja, że to będzie realizowane w ramach jednostki naukowej, natomiast zadania badawcze będzie i rolę kierownika projektu będzie pełniła osoba, która jest równocześnie kierownikiem jakiegoś zakładu, który to zakład, świadcząc usługi swojej jednostce macierzystej, wystawia im faktury.
No tak, czyli w tym momencie nie jest to koszt kategorii W, tylko jest, ta osoba świadczy usługę, tak, na rzecz projektu, jest kosztem kategorii O P.
Czyli w której kategorii powinno... Czyli będzie w kategorii O P. Okej, dobra. Yy, jeszcze jedno pytanie. Kierownik projektu, ponieważ tak, tutaj jest, ma być jeden kierownik projektu.
Um, Każde zadanie, z tego co tam wyczytałam we wniosku, zadanie może mieć swojego koordynatora czy kierownika, tak? Takiego zadania. Jest to w jakichś instrukcjach
Znaczy to, to już jest Państwa wybór, tak? W żaden sposób tutaj nie rekomendujemy w zatrudni...
Dany, da, dany podmiot może wykonywać dane zadanie.
wykonawcy zadania. Tak.
Lub też dane zadanie może być wykonywane przez kilka podmiotów równocześnie, w zależności od nich oczywiście funkcji.
I okej.
Tak, tylko może przejdźmy do pytania finansowego, tak?
I tak, czyli, czyli kierownik projektu, jeżeli będzie, znaczy finansowy, de facto nie wiem, czy to jest finansowe pytanie, um, będzie wykazany jeden kierownik projektu, tak?
Mhm.
Generator nie wpuszcza jakby, nie, nie dopuszcza opcji dwóch kierowników, jest tylko jedno pole. Czyli nie ma teoretycznie możliwości takiej, że wykazujemy na fazę badawczą inną osobę, a na fazę pilotażową inną, jak rozumiem. To może być tylko i wyłącznie dzielone jakby poprzez zadania, gdzie dla poszczególnych zadań wpiszemy konkretną osobę, która na przykład ma większe doświadczenie dla fazy pilotażowej niż dla fazy badawczej.
Tylko wciąż jakie jest pytanie, tak? Czy, czy może Pani skonkretyzować, tak?
Czy może być na przykład, czy mogą być dwie osoby pełniące funkcję kierownika projektu, jedna na fazie badawczej, druga na fazie pilotażowej?
Jak najbardziej, to
Nie.
Ale
nie ma tutaj,
Generator,
nie puści tego
tylko...
generator nie puści.
generator, z tego co rozumiem.
Dobrze, to ja może jeszcze, jeszcze przekażę, tak?
Ustanawiają, to jest pytanie, przepraszam, merytoryczne, natomiast generator Państwu nie przypuści takiej możliwości.
No właśnie.
Ustanawiają Państwo tylko i wyłącznie jednego kierownika projektu. Tak, no co do zasady po to Państwo wyznaczają cały zespół, aby on, zakładają Państwo jakiś zespół, który będzie realizował dany projekt.
Okej, czy muszą być odrębne rachunki bankowe na y, dotacje?
To znaczy?
Czy muszą być odrębne rachunki bankowe?
Jest tylko jeden rachunek bankowy, dostają Państwo jedną, to już Państwo, co do tej zasady już się Państwo umawiają w konsorcjum.
Ale przekazujemy potem środki swoim wykonawcom, którzy, którzy mają prowadzić wyodrębnioną ewidencję księgową. Czyli jak rozumiem, najprościej byłoby, żeby te jakieś subkonta były, tak?
Znaczy najprościej jest, natomiast w żaden sposób my nie zmuszamy Państwa do tego, żeby były te wydzielone, tak, rachunki bankowe.
Okej, dobra. I jeszcze stosowanie ustawy Prawo zamówień publicznych. Generalnie N G O jako nie umocowane z mocy prawa do stosowania ustawy, ale korzysta z dotacji powyżej pięćdziesięciu procent, a ustawa P Z P mówi, że w jakimś tam artykule, że jeżeli jest projekt finansowany z jakich, ze środków dotacji powyżej pięćdziesięciu procent, zachodzi obowiązek stosowania ustawy.
Proszę Państwa, to znaczy ja nie znam, tak, muszą Państwo zgodnie z zasadami, jakie panują Państwo w jednostce, tak więc jeżeli tutaj są jakieś wyłączenia, no mus, znaczy tutaj są jakieś wskazania do stosowania tego, no nie powinni Państwo tego obchodzić, tak, tak więc natomiast ja w żaden sposób nie, nie znam się, tak, na, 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 na tych wszystkich umocowaniach prawnych, stąd tak jak wskazujemy, jeżeli są Państwo zobowiązani do stosowania ustawy o prawo zamówień publicznych, muszą Państwo ją przestrzegać, tak, i dokonywać tego wyboru zgodnie z tymi wskazaniami.
Czy to, jak, jak to należy interpretować?
Natomiast jeżeli nie, wówczas zgodnie z zasadą uczciwej konkurencji, jawności, przejrzystości.
Dobrze.
Jeszcze ostatnie pytanie, ostatnie, bo tutaj pani powiedziała, że, że jest, składane są wnioski co roku, tylko i wyłącznie bez, znaczy jakby same wnioski bez wykazu do poniesionych wydatków, tak?
Aha, dobrze. To trze- już czwarty.
I będą one tylko załączone pod wniosek końcowy. Moje pytanie jest takie, bo ponieważ tak, przy niewykazywaniu jakby co roku tych kosztów faktycznych, jeśli chodzi o te dokumenty, ja nie wiem, czy, czy nie istnieje zbyt duże ryzyko, że przekaz, przerzucając jakby ten element na sam koniec, nie zachodzi jakby takie, takie ryzyko właśnie, że coś po drodze będzie kosztem niekwalifikowanym, co zostanie wyłapane dopiero na samym końcu.
Tak.
A gdybyśmy co roku składali...
No niestety jest takie ryzyko, ale też, proszę Państwa, po to jesteśmy, tak, wyznaczeni jako też opiekunowie finansowi, abyśmy Państwu doradzali, wskazywali, jeżeli jest jakakolwiek wątpliwość z Państwa strony, czy, czy dany koszt kwalifikuje się tak do dofinansowania, czy też nie, no proszę o to pytać, tak, zadawać pytania, pisać.
Tak.
Tak więc tutaj no, no tylko jeżeli Państwo nie zastosują się do tych wytycznych, które Państwu wskazaliśmy, tak, będzie tutaj no, no, niebezpieczeństwo, że te koszty zostaną uznane za niekwalifikowane.
Dziękuję.
Dobrze, dziękuję. Reszta tak pytań po przerwie.